No ja kończę właśnie trening, ale zaraz nagrywamy tutaj kolejny filmik jako uzupełnienie materiału o labie. I teraz tak, chcemy pokazać z kolegą Krzysiem, moim asystentem, kustoszem i tak dalej. W każdym razie pokaż teraz tutaj bliżej, bo rozebraliśmy laba i zajmowaliśmy się preampem. Co tu było do roboty? No wszystko. To znaczy przede wszystkim trzeba było wszystko to wyczyścić, o mniej więcej tak to wyglądało, prawda? Tyle było tu różnego takiego brudu, no ale co się dziwić, jak to ma 40 lat. A tutaj nawet dali takie uszczelnienie, żeby teoretycznie tego syfa jak najmniej tam do środka się dostawało. Zostały przekonserwowane wszystkie potencjometry. Zresztą bardzo ładnie chodzą, ciasno, praktycznie już teraz żaden nie trzeszczy. Tutaj, w tej sekcji, wszystko musiało być wyczyszczone, bo to wszystko było takie zaśniedziałe, a to jest jednak zasilanie, więc te wszystkie gniazdo bezpiecznikowe, to tutaj wszystko zostało zrobione na błysk. Pokażemy może od drugiej strony, jak wygląda płytka. 40 lat, a luty lepiej wyglądają jak w niejednej współczesnej, ponieważ wtedy jeszcze nie było tej cyny bezołowiowej nieszczęsnej. No tu mamy scalaczki i mamy taki przełącznik Bright i on też oczywiście musi być przekonserwowany, bo bardzo często się zdarza, że te przełączniki też robią, że tak powiem, bałagan. Każde gniazdo jackowe w środku musi być wyczyszczone, nasmarowane. Jest to ważne nie tylko jeśli chodzi o wejście, ponieważ wejście wejściem, ale są tu dwa gniazda do foot switcha i do zewnętrznego efektu. Jeżeli któreś z nich na przykład nie ma przejścia przez te swoje bierne styki, jak tu nie ma jacka, to tu musi być pełne przejście. Jeżeli tu jest zaśniedziałe, ten bierny styk nie zwiera, no to wtedy wzmacniacz może przerywać i generalnie jest słabo. Co stwierdziliśmy po tej całej konserwacji? No niestety buczy w głośniku, trochę buczy, ale to buczenie być może ustąpi w znacznym stopniu, jak ten badziew się wyrzuci. Ja przed chwilą skonsultowałem kwestię telefonu ze swoim specjalistą, który nawijał mi wszystkie transformatory przez 30 lat. I jak mu powiedziałem, że takie trafo pobiera na sucho 130 mA, <laughs> to po prostu powiedział, że ono jest albo popsute, albo jest tak badziewne, że trzeba je od razu wyrzucić. No i ja tak samo zresztą w poprzednim filmiku już powiedziałem. Także ten wzmacniacz musi dostać nowe trafo, najlepiej toroid i wtedy dopiero będziemy dalej się nim zajmować. To chyba wszystko, jeżeli chodzi o tą część. Teraz się zajmiemy kolejną rzeczą, czyli sprężyną.
Jest to Accutronics, klasyczny, taki mały, dwusprężynowy. Sprężyna się urwała. Mało tego, że sprężyna się urwała, to urwały się wszystkie praktycznie oprócz jednego wyprowadzenia z transformatorków. Jest to do wyrzucenia. O tyle nie jest to krytyczne, że kolega stwierdził, że Krzysiek, że on i tak nie używa sprężyny, bo jakiś tam używa zewnętrznych cyfrowych czy pogłosów. W każdym razie sprężyna jest mu niepotrzebna i bardzo dobrze został zdemontowany ten kabelek od sprężyny. Sprężyna pójdzie do śmieci, a wzmacniacz będzie jakby miał jedną gałkę, która nie będzie działać, no bo po prostu nie będzie sprężyny. I to by było tyle, jeśli chodzi o chassis. Jeszcze możemy ją tak tutaj trochę pokazać. Wyczyściliśmy, na ile się dało, ten panel. No tylny panel już słabo, bo niestety się utlenił. No ale coś tam jeszcze na nim widać. Szkoda tylko, że jest numer seryjny, ale nie ma żadnej daty, bo czasami firmy dają jakąś datę w środku, żeby się, no pewnie by się zorientował, ale ponieważ wzmacniacze te były produkowane, ostatnie egzemplarze w 1981 roku, więc on musi być nie mniej, znaczy nie może być młodszy niż z 81. Łatwo sobie policzyć. A, jeszcze tutaj założyliśmy nowe konektory, bo tamte już były słabe. Po prostu łatwo by się mogły urwać od drgań. Oczywiście jeszcze wracając do sprężyny, no to sprężyna ma tutaj miękkie zawieszenie i to jest oczywiście dobrze i w każdej tak jest. Ale co z tego, skoro te kabelki tutaj powinny być zalane, bo jeżeli one tak wychodzą na sucho, że tak powiem, z tych karkasów, to one się oprócz tego, że tak jak mówię, to, że się sprężyna urwała, to się zdarza, to nie jest jakaś tam wielki kryminał. Natomiast to, że te wszystkie przewody oprócz jednego się urwały od transformatorów, to już jest słabo. One tu powinny być zalane, bo tak to jak się trzęsie cała sprężyna, to ten przewód tutaj drży. No i tak jak widać, ułamuje się i później to nie działa. Wystarczy, że jeden się ułamie, a tu się ułamały trzy. Bo gdyby były na przykład wszystkie te z transformatorków wyprowadzenia sprawne, no to teoretycznie można by tą jedną sprężynę zostawić i on by jeszcze jakoś tam działał. A teraz ile mamy czasu?
5 minut.
5 minut. Przechodzimy do głośnika. Postanowiliśmy pokazać z kolegą, nie wiem czy nie pierwszy raz, jak ja sobie mierzę ten SPL. Pomiary SPL-a są o tyle ważne, że no przy takim szczególnie wzmacniaczu, który ma mało mocy, bo 40 W na 8 ohmach, tak jak już to wcześniej powiedziałem, powinien być głośnik 4-ohmowy, jest 8 i to więcej 40 W się nie wydusi.
Ale jeśli jest sprawny, skuteczny głośnik, to będzie mimo wszystko ok. Bo jeżeli taki głośnik będzie miał 100 dB, to i tak będzie w miarę głośno ten wzmacniacz grał. No i właśnie po to, żeby pokazać, ile ten głośnik faktycznie ma, pokażę, jak ja to mierzę. Przy czym chciałem od razu zwrócić, jest kilka sposobów, ja sam stosuję kilka, ten jest taki najprostszy, najszybszy, że tak powiem. Natomiast jeśli chodzi o pomiary SPL-a, to bardzo zachęcam do lektury moich dwóch artykułów z Live Sounda z listopada 2019 i z grudnia, to jest numer po numerze, gdzie ja właśnie bardzo dokładnie opisuję zasady tych pomiarów, to wszystko, co się tyczy właśnie pomiaru skuteczności głośników. Jest to ciekawy artykuł, bo parę tam kwestii porusza, o których nie każdy wie. Ja na przykład używam tego ustrojstwa, które tu jest na tym zdjęciu. To jest wpięte tutaj w mikser. Mikser oczywiście ma wyzerowane wszystkie barwy na tym kanale, pod który jest podpięty ten generator szumu. Akurat w tym momencie będziemy korzystać z szumu różowego. Sygnał z tego generatora wchodzi na to urządzenie. To jest taki analogowy filtr parametryczny pięciokanałowy, ale w tym momencie żaden z filtrów parametrycznych nas nie interesuje. Bliżej podejść, bo tak jak daleko, to tam nic nie da. Natomiast tutaj mamy fajną możliwość, ponieważ na wyjściu tego urządzenia jest płynnie przestrajany filtr dolno- i górno-przepustowy, czyli na przykład jest to głośnik gitarowy, to oczywiście nie będziemy go badać od 25 Hz, tylko na przykład sobie ograniczymy powiedzmy tam 60 Hz od dołu i tak samo od góry. Nie ma sensu go badać powiedzmy przy nawet 10 kilach, bo on i tak nie gra 10 kilo, no ale powiedzmy, że ustalimy sobie, że 10 kilo to jest już absolutne maks, co ma taki głośnik, co może taki głośnik przenieść. Po co to się robi? Po to, żeby właśnie wymusić jakby w trakcie tego pomiaru takie pasmo akustyczne, które jest właściwe dla danego przetwornika. Gdybyśmy badali 18-calowy, no to oczywiście byśmy tutaj ustawili na przykład dół od tam nawet choćby 20 Hz. I ten sygnał, który wychodzi z generatora szumu i jest przepuszczony przez te filtry, wchodzi na mój wzmacniacz pomiarowy, który jest tutaj. Ten wzmacniacz ma podłączony woltomierz i ten woltomierz tutaj, Krzysiek, pokaż go, i ma taki przełącznik. Jak go przełączę w dół, to się pojawi napięcie, które wychodzi z generatora i wchodzi na wzmacniacz. Musimy je ustawić tak, żeby było mniej więcej 2,8 V, czyli tak zostawiamy i te 2,8 V to jest 1 W.
Przy 8 ohmach. I mając te 2,8 V szumu różowego podanego na wejście wzmacniacza i ustaloną odległość 1 metra od mikrofonu pomiarowego, możemy włączyć teraz, dwa urządzenia. Jedno urządzenie to będzie taki mój typowy tutaj czujnik, że tak powiem, ciśnienia, ale skalibrowany, jest to przyzwoity bardzo czujnik. Ma jedną, powiedzmy, wadę z punktu widzenia pomiarów głośników szerokopasmowych czy pełnych takich paczek, na przykład dwu- czy trójdrożnych, ponieważ realne jego pasmo pomiarowe to jest do 6 kg. Powyżej tego on nie działa. W związku z tym, jak chcę się upewnić, jeżeli mierzę na przykład na małych częstotliwościach, to pomiar z tego fonika, który mierzy pełne pasmo, jest bardzo zbliżony do pomiaru tego. Natomiast jeśli mierzę w wyższych częstotliwościach, na przykład właśnie trójdrożną paczkę, gdzie są jakieś gwizdki, które tam teoretycznie do 20 kg, no to będzie oczywiście różnica w pomiarze, bo ten pokaże większy SPL, ponieważ będzie obejmował szerszy zakres pasma. Ale po prostu kontrolnie. Mamy ustawione te wolty, mamy ustawiony sygnał i proszę patrzeć na ten miernik i ja w tym samym miejscu ustawię też ten miernik za chwilę i będziemy, ja już oczywiście to wcześniej zmierzyłem, no ale robię to po to, żeby ten przełącznik jest po to, że albo podłączam woltomierz, albo przełączam już na wyjście głośnikowe. I teraz właśnie to zrobię. Przełączam na wyjście głośnikowe, a teraz ty, Krzysiek, podejdź tutaj, żeby było na tym mierniku widać, jakie on pokaże te decybele. Włączamy. I musi od włączenia trzeba poczekać parę sekund, aż się ustabilizuje ten miernik. Proszę na to zwrócić uwagę. Dobra, a teraz przełączę tutaj, bo akurat miałem niestety na pomiar napięcia, a nie voltów, a nie tego, a nie SPL-a i dlatego muszę przełączyć, bo zapomniałem, że mierzyłem tam coś innego. I teraz mamy tak, zakres pomiaru, charakterystyka flat. Też źle, ponieważ ten, a to jeszcze o tym nie wspomniałem, tutaj mam charakterystyka C. Co to znaczy charakterystyka C? Widać na tym wykresie.
To jest ważenie C, to jest ważenie A, czyli mierzymy na C, bo gdybyśmy mierzyli na A, to dołu byśmy praktycznie w ogóle nie wymierzyli. Więc żeby pomiar był porównywalny, to jeżeli ten ma C i charakterystykę slow, czyli wolny pomiar, to i na tym mierniku też musimy ustawić C, no i ten tam wolną charakterystykę, czyli ponieważ mamy teraz flat, musimy wejść w setting,
12 minut.
Ważenie, nie flat, tylko C. Wchodzimy na C, wychodzimy i teraz będziemy mieli na tym naszym ekranie pokazane C. I włączamy jeszcze raz i to już będzie ostatni raz. Pokazuję. No jest tam decybel różnicy, czy to jest błąd wynikający z tego, że i tak to jest bardzo mała różnica, ale można przyjąć śmiało, że ten głośnik ma 100 decybeli, jest bardzo przyzwoity. 100 decybeli to jest już naprawdę ok. Powiedziałbym nawet, że bardziej niż ok, bo ja spotykałem takie głośniki tu, w tym samym miejscu leżały, były mierzone głośniki estradowe bardzo znanej firmy amerykańskiej, ten ma 100, a tamten miał 89 na przykład. A, i jeszcze tutaj pokażę, bo wcześniej zapisałem sobie, bo oprócz tego, że zmierzyliśmy SPL, to mamy też pomiar charakterystyki częstotliwościowej i przywołujemy go teraz. Przywołujemy sekcję numer 1 i tak wygląda. Akurat tutaj proszę nie patrzeć na SPL-a, dlatego że to chodzi tylko o to, żeby pokazać, jak ten głośnik gra. W sensie, jakie ma parametry. Ja tylko sprawdzę, czy to jest na pewno jedynka.
14.
Jedynka, bo to chodzi o to, że tam miałem wcześniej jakieś inne zapisy i muszę sprawdzić, czy na pewno wszedłem w komórkę 1, na której miałem zapisany właśnie ten głośnik. O, no tak, to jest ten głośnik. Także oprócz tego, tam pokazało 100, ale to wtedy po prostu nie ustawiłem tam widocznie dokładnie tych decybeli, to znaczy tego napięcia. Ale chodzi o sam kształt charakterystyki. Tak wygląda pasmo przenoszenia głośnika tego gitarowego bez obudowy. Jest to bardzo przyzwoita charakterystyka. I to by było już koniec, tak? Bo ile mamy?
15 sekund.
Dobra, zastopuj, szybko, koniec. Kończymy 15.